Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Państwu pokazać, jak ja robię sałatkę z pory. Kroję w pół centymetra takie krążki, zalałam troszeczkę ciepłą wodą i to mi się ładnie umyło, ponieważ tu z tej strony białej to ona praktycznie jest czysta. Ale jak Państwo przechodzicie już na te liście, to tam trzeba uważać przy krojeniu. Dlatego sałatki, surówki proszę robić właśnie z tej dolnej części, od korzenia można powiedzieć. Po prostu chciałam Państwu tylko pokazać, że jak to szybciutko idzie, naprawdę, jak nie macie jakiejś idei, to jest dla tych właśnie, co chcą coś innego w kuchni swojej ugotować, co nie gotowali. I to jest, jak mówię, sens mojego gotowania. Jabłuszko, marchewka, kto chce może dać więcej, nie przeszkadza. I to wszystko, proszę Państwa. I doprawiamy. Doprawiamy solą. Z pół łyżeczki trzeba dać. Pieprzu kolorowego albo czarnego. To tak popieprzyć, ciężko powiedzieć, jedna trzecia łyżeczki małej. I cukru, ponieważ mam marchewkę, jabłuszko, to też tak z pół łyżeczki, ale mówię, tam gdzie jest kwaśne, to może być spokojnie cukier. I z pół cytrynki wyciskamy. Jak to wymieszamy wszystko, dodajemy z łyżkę oliwy albo oleju i sałatka gotowa. Jeżeli ktoś z Państwa chce na przykład, to może dać jeszcze pół puszki czy małą puszkę kukurydzy. To będzie jeszcze ciekawiej. Trzeba zlać wodę i ona będzie jeszcze słodsza. Pokażę Państwu, jak to wygląda pięknie. I tak można do kurczaka, do ryżu, do mięska, do drobiu na pewno bardzo dobrze będzie smakowało, do sosów, do czego Państwo sobie tam życzycie. Można to jeszcze rozdrobić. Można też po przepłukaniu poprzekrajać na pół, jak nie chcecie mieć tych krążków. Także jak to sobie życzy, uważa. Ja zaraz wezmę, spróbuję, jak ona smakuje. Mm. Soli troszeczkę.
A więc teraz już ona smakuje na pewno bardzo dobrze do ryby. I dajemy, pokażę Państwu z łyżeczkę, ponieważ do warzyw właśnie takich surowych olej jest potrzebny. Dobrze się wtedy tam te witaminki rozpuszczają. Sałatka postoi na przykład pół godzinki, można serwować. Jeżeli ktoś nie ma czasu, myślę, że można od razu też jeść. A więc do tego dajemy, zależy ile Państwo macie osób, to na trzy osoby powinno starczyć, może na dwie, może na cztery, to zależy ile sobie tam zjada. Ze sto mililitrów śmietany, ile to jest, dwieście chyba, mhm. Ze sto mojego jogurciku, który robię sobie sama, też ze sto, żeby nie była taka może za tłusta. Można koperku dać na koniec, tutaj nie zaszkodzi. Pokażę Państwu zaraz, jak to ładnie wygląda. Ja dosypię jeszcze właśnie, można pietruszki, jak ktoś nie lubi. A więc na dwie osoby, trzy, może nawet cztery, jak ktoś nie lubi. Sałatka super. Mm. Pyszna. Jeżeli kto lubi bardziej kwaśną, proszę dać więcej cytryny. Jeżeli ktoś lubi bardziej słodką, może dać cukru, ale tutaj jest wszystko, proszę Państwa, optymalnie. Cukru, soli, wszystkiego nie zasłone, nie za cukrowe, ale na dwie, trzy osoby sałatka zrobiona. Jeżeli Państwo macie ochotę na cztery, pięć, sześć osób, proszę wtedy dołożyć jeszcze na przykład jedną porę więcej, jedną marchewkę, jedno jabłuszko. Ja po prostu z tego powodu, że nas nie ma tyle w domu, zrobiłam mniej, na dwie, trzy osoby. A więc dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam Państwa do filmików oglądania moich. Dziękuję. Do widzenia.